No dobra, to lećmy tam i dorwijmy frajera.
Łatwo ci to mówić. Nie każdy ma plecak odrzutowy.
To fakt, ale zawsze można wezwać Quinjeta. O ile tutaj to też działa.
Oto Star-Lord, legendarny łowca.
Obywateli uprasza się o zachowanie dystansu do drona obserwacyjnego.
Prosimy zdeponować wibranium, prosimy zdeponować wibranium w module depozytowym wibranium.
Tak, tak, przez tych natrętnych Avengers jest go mniej niż planowaliśmy. A teraz otwieraj! Trzeba nieco przyspieszyć następną fazę naszego planu.
No to co tym razem?
Niewystarczająca ilość wibranium w module. Mechanizm drzwi nieaktywny. W przypadku zagubienia próbek wibranium powiedz tak, aby włączyć protokół poszukiwawczy. W innym wypadku powiedz nie i oczekuj reprymendy przełożonego.
W pobliżu wykryto próbki wibranium. Zalecane działanie: poszukiwanie na poziomie gruntu. W razie potrzeby z drobnym grzebieniem.
Czyli drzwi się nie otworzą, póki będzie za mało wibranium. Co za pomysł.
Nie potrzeba go wiele. W okolicy powinniśmy znaleźć wystarczająco dużo okruchów.
Na ulicach chyba leżało trochę porzuconych bryłek wibranium. Jeśli zbierzemy dość dużo, to może przejdziemy. Przyznam, że nie planowałem dziś biegać z miotłą dla Hydry.
Ingerencja w działanie drona jest Drony obserwacyjne Kanga pomagają mieszkańcom rejonu spełniać normy istnienia wyznaczone przez jego wspaniałość Kanga.
Zbieranie tych wszystkich śmieci? Trochę jak prace społeczne, nie?
System przechodzi w tryb uśpienia. Nie są to wskazówki czy podpowiedzi, ale... No cóż, pośpiesz się. Skanowanie depozytu wibranium. Depozyt zaakceptowany. Drzwi aktywowane. Heil Hydra.
I jesteśmy! Posyp najlepszego wibranium, Klo. Masz gości.
Heil Hydra, ha? No ale może teraz w końcu...
Kiedy już się zdawało, że nie może być dziwniej, biorąc pod uwagę rycerskie włości i dżunglę jako nasze nowe sąsiedztwo, mogę wyjawić informację o nowym, mrocznym zakątku Chronopolis. To spaczona totalitarna, rządzona przez Hydrę wersja naszego drogiego Manhattanu. Jak i kiedy do tego doszło, trudno rzec. Ale J. Jonah Jameson wie, że to zgniłe wielkie jabłko pod wodzą Hydry wspiera Kanga. Kolaborantów spotka jednak bolesna lekcja patriotyzmu od rdzennego Nowojorczyka, który należy też do Avengers. Kapitana Ameryki. Wraz z Czarną Panterą depcze on po piętach Klołowi i skradzionemu wakandzkiemu wibranium, prąc po odpowiedzi ku sterowcowi Hydry. Hydra wciąż używa sterowców? <laughs> Ta, balony są takie złowieszcze. Wiesz, nie myślałem, że skończę na posadzie w totalitarnym reżimie. <laughs> Życie potrafi rozbawić.
Ta, ale nie jest tak źle. Na przykład to logo jest całkiem spoko.
Całkiem spoko, ano. Ale chyba powinno mieć osiem macek, skoro to ośmiornica.
Hej, wiesz co? Masz rację. Nie myślałem o tym.
Klaw musi tu gdzieś być, a z nim wibranium.
A, Kapitan Ameryka. Jak miło cię gościć. Tu w cudownym świecie Hydry już nie istniejesz. Ale przez knowania Kanga znów muszę znosić twoje pasiasto-gwiaździste nonsensy.
Użyczasz Klołowi pomocnej dłoni?
<laughs> Dowcipkujesz doskonale. Wkrótce będziesz się uśmiechał drugą stroną twarzy. Alarm! Intruzi w dolnym sektorze pięć A. Heil Hydra!
Dla mnie to chleb powszedni. Ktoś inny będzie musiał się tym zająć.
Czarna Pantera powraca.
A, jesteście! Spodziewałem się was!
Ta, bo uwierzę. Odpuść ten szpan. Okej. Może faktycznie się spodziewał.
Być może zdołamy wykorzystać lasery Kloa.
Ta runda jest wasza!
Droga wolna! Szybko! Za nim!
Najwyraźniej nasza ścieżka jest ponownie zablokowana.
Muszę przyznać, ci goście z Hydry potrafią budować niezłe barykady z losowych śmieci.
Skupcie się! Znajdźmy coś, co pomoże nam się przedostać.
Agenci Hydry, oto wasza szansa. Atakować! Atakować!
Hej, może sprawdźmy te skrzynie.
Masz rację. Celny rzut moją tarczą sprowadzi je na dół.
Piękny rzut, kapitanie Rogers.
Ha, dziękuję.
Super! Wzmacniacz grawitacyjny! No to jazda!
No, to zadziałało.
Powinienem był was chyba na ten temat uprzedzić. Sorki.
Ej, pomóż mi tu. Możesz?
Niech mi ktoś pomoże.
Jakże ja ląduję w takich sytuacjach?
Chyba widzę panel kontrolny bramy na platformie powyżej.
Zgadza się. Podrzucić cię?
Tak, dziękuję, kapitanie.
Pomocy!
Przydałby mi się teraz superbohater. Poradzę.
No dobrze, przygotujcie się. Klo jest niedaleko.
Zapłaci za swą dwulicowość.
Dlaczego nagle mam takie bardzo złe przeczucie?
Daleko dotarliście, lecz to koniec! Unicestwię was!
Zaniechaj, Klaw! Tylko dodatkowo pogarszasz swoją sytuację.
O, tak sądzisz, T'Challo? Jeszcze zobaczymy.
Uwaga, agenci! Przysłać więcej sił do wsparcia Kloa! Więcej, mówię!
Ach, gracie mi na nerwach, głupcy. Ach, zaczynam was już mieć dosyć.
O, o, musimy uważać.
Powiedzcie guten Tag naszym nowym dziełom, Wibra żołnierzom.
Nadętyś i tyle, Zola.
Musimy posadzić tę ptaszynę, zanim przetworzą resztę wibranium.
Baron Zemo.
Jakiś kolejny kolega?
Można tak powiedzieć. Pantero, Klo jest twój. My się zajmiemy tym.
Rozumiem.
Zemo!
Kapitanie Ameryko! Wiele minęło! Kang mówił, że zatęskni.
Czyżby?
Napęd rakietowy to jest to!
Masz spadochron? Dobrze!
To wiesz, jak się tym lata?
Eee, tak, jak najbardziej.
Zemo jest tuż, tuż.
Widzę go!
A masz!
O proszę, będzie więcej kłopotów. Kapitanie! Wrogi ostrzał! O, o, mamy towarzystwo!
Trzeba ich teraz jakoś wstrząsnąć.
O, to tylko przypadek.
Przypadek, tak? Zaraz zobaczymy.
A, precz, głupcy!
Chyba jakoś to idzie. Byle tak dalej.
Nie, nie, to jest niemożliwe!
Już prawie koniec.
A, nie zauważyliście moich maluchów, prawda?
A oni skąd się znowu wzięli? Już po nim!
Niech was!
Ładny lot!
Ładny ostrzał.
Ładny chaos.
Pozdrowienia, przyjaciele. Miss Marvel wyłożyła nam sytuację. Kapitan Marvel i ja ruszymy za Kangiem.
Zgoda. A potem zbiórka w siedzibie Avengers.
Ty przodem.
Ależ nie, ty idź.
Ona przodem.
Ona przodem.
Ech, na bogów. Skąd dochodzi ten odór?
Z bagna? Zajmę się tym!
Chyba ktoś cię jednakowoż uprzedził. Przepadnij!
Thor, nie! O.
Wybacz mi, zdało mi się, żeś jakąś bagienną ohydą. To znaczy, e, niewątpliwie bardzo atrakcyjną bagienną ohydą. Masz li ty nową fryzurę? Wygląda iście błotniście, to znaczy kwieciście. No, dzięki Bogom. Walka!
Man-Thing? To teraz pomagasz Kangowi?
Kolejny zbir Kanga? Ten to się nie poddaje.
I my również.